Hej wszystkim!
Dzisiaj taki luźny filmik i stwierdziłam, że nagram jakiś tag, bo bardzo dawno u mnie na kanale nie było żadnego tagu i wybrałam tag wolałabyś. Pytanie z dziesięć, nie przedłużając zaczynam. Pierwsze pytanie. Wolałabyś wyjść z domu z nieułożonymi włosami i w pełnym makijażu, czy z, uło- czy z ułożonymi włosami, ale bez makijażu? I oczywiście wolałabym wyjść w makijażu z niepoukładanymi włosami. Drugie pytanie. Wolałabyś, żeby zgolono Ci brwi, czy żeby wypadły Ci rzęsy? Wolałabym, żeby zgolono mi brwi, ponieważ później bym sobie jakoś je domalowała, a z rzęsami byłoby troszeczkę gorzej. Trzecie pytanie. Wolałabyś robić do końca życia zakupy w mac czy w Sephorze? Tak szczerze to mm, nie zależy mi ani na tym sklepie, ani na tym, ale jakbym już miała wybierać i miałabym tylko te dwa sklepy do dyspozycji, to oczywiście mac. Czwarte pytanie. Wolałabyś mieć makijaż permanentny polegający na nałożeniu kredki ciemniejszej niż szminka, czy trwałą ondulację w stylu lat osiemdziesiątych? Pierwsza opcja mnie bardziej interesuje. Piąte pytanie. Wolałabyś wyjść z domu ze źle, nałożonym, ze, ze źle nałożonym podkładem, czy z przesadną ilością róż na policzkach? Chyba z przesadną ilością róż na policzkach, ponieważ później, gdybym się zorientowała, że mam go za dużo lub ktoś by mi zwrócił e, na to uwagę, to jakoś bym sobie to starła, nie wiem, coś bym na pewno zrobiła, żeby, żeby tak obciachowo nie wyglądać. Szóste pytanie. Wolałabyś nosić na co dzień spodnie M C Hammera czy obcisłe shorty kolarskie? Mm, na co dzień chyba spodnie M C Hammera. Siódme pytanie. Wolałabyś pomarańczową opaleniznę czy dziwnie wyglądającą opaleniznę w miejscu, którego nie można zakryć? Eee, chyba dziwnie wyglądającą opaleniznę w miejscu, którego nie można zakryć. Eee, nie wiem, malowałabym to, nie wiem, po prostu bym to jakoś zaretuszowała.
Może dałoby się jednak jakoś zakryć.
Eee, może jakaś większa ilość podkładu lub e, jak gdzieś tutaj bardziej na ciele, to nie wiem, jakiś, po prostu bym coś założyła, nie mam pojęcia, ale druga opcja. Ósme pytanie, wolałabyś mieć źle obcięte włosy czy zły kolor włosów? I oczywiście zły kolor włosów, bo ten kolor zawsze można zmienić, a jak ktoś źle obetnie włosy, to później trzeba czekać jakiś czas, żeby one jednak odrosły. Dziewiąte pytanie, wolałabyś zostać pozbawiona na zawsze dostępu do YouTube czy do Twittera? Do Twittera oczywiście, ponieważ go nie posiadam, więc jest mi to naprawdę bez różnicy. I ostatnie, dziesiąte pytanie, wolałabyś zrezygnować z używania pędzli czy maskary? I mm, wolałabym chyba z pędzli, jakoś bym sobie poradziła, bez maskary troszkę gorzej, a bez pędzli po prostu nakładałabym te kosmetyki palcami. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że tak Wam się podobało. Jeśli tak, to kciuki w górę. Taguję wszystkie dziewczyny, które chcą nagrać ten tag.
Wszystkie potrzebne linki do Facebooka, do Instagrama będą pod filmikiem. Jeżeli podoba Wam się mój kanał, subskrybujcie go, żeby być na bieżąco. I zapraszam do komentowania, do kciukowania. I tyle, kochani.
Pa.